Dzisiaj na kanale o domu porozmawiamy o tym, co się zmieniło w mopie premium. I temat może wydawać się dziwny, ale we wrześniu zeszłego roku 2024 opublikowaliśmy film na temat tego oto mopa Tineco S6 flashdry Pet. I myślałem, że to będzie po prostu kolejny film na kanale o domu, który obejrzy kilka tysięcy osób, ale nie. Wy byliście tym modelem bardzo, ale to bardzo zainteresowani. Ten film osiągnął w momencie, kiedy nagrywamy ten odcinek 45 tysięcy wyświetleń, bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo pytań. Więc kiedy pojawiła się jego nowsza wersja, czyli Tineco Stretch S6 Extreme, uznaliśmy, że chcemy zrobić materiał na temat tego, czym różnią się te urządzenia. Więc zobaczcie krótko, co się zmieniło przez te pół roku. Zeszłoroczny Tineco S6 flashdry Pet był bardzo dobrym modelem, ale miał jedną wadę, która bardzo mi się nie podobała. To jest to. On nie mógł nigdzie wjeżdżać na płasko, więc o ile sprzątał naprawdę świetnie, no to niestety pod wiele mebli nie mógł wjechać. No i to jest tak naprawdę największa zmiana, jaką poczyniono w modelu Stretch S6 Extreme. Zobaczcie, on może wjeżdżać praktycznie na płasko. Tutaj różnica jest po prostu kolosalna, więc jeżeli bardzo Wam na tym zależało, a jestem pewien, że wielu osobom na tym zależało, to zdecydowanie warto wybrać właśnie ten nowszy model, no bo dzięki temu po prostu jesteście w stanie łatwiej sprzątać pod wieloma meblami. Producent mówi, że ten mop jest w stanie wjechać we wnęki o wysokości 13 cm. Tutaj akurat mamy dobrą okazję do sprawdzenia tego, no i faktycznie bez problemu mieści się tutaj pod tę część łóżka, a kiedy weźmiemy tego mopa, no już tak różowo to nie wygląda. Kolejna rzecz, którą poprawiono, to jest flash dry, czyli suszenie tego wałka, bo wiadomo, że kiedy sprzątamy mopem, to ten wałek robi się mokry i dobrze, żeby później mógł się sam wysuszyć w stacji dokującej, korzystając z jednej strony z obrotów, a z drugiej strony z nawiewu ciepłym powietrzem. Jeżeli jakiś mop nie ma tej funkcji, no to niestety jego obsługa robi się bardzo słaba. Wiem to po Dysonie Wash G1, którego sam używam. Tam mamy tylko podstawowe czyszczenie, a żeby wałki wysuszyć, to trzeba je wyjąć, wystawić i tak dalej. No to jest po prostu upierdliwe. A tymczasem tutaj i w Dreame, i w całej konkurencji, i w Tineco oczywiście również mamy funkcję flash dry, czyli tego suszenia. To suszenie już dobrze działało w zeszłorocznym modelu, bo tam mieliśmy nawiew powietrzem o temperaturze 70 stopni Celsjusza i w nowszym modelu S6 Extreme też mamy funkcję nawiewu. Ona działa dobrze, a nawet lepiej niż w poprzednim modelu, bo tutaj temperatura tego ciepłego powietrza to 85 stopni Celsjusza, a co za tym idzie, to suszenie trwa krócej, bo sam wałek suszy się szybciej. Z takich przydatnych rozwiązań w nowszym modelu pojawił się też dodatkowy zbierak do włosów oraz sierści. Producent to nazywa Dual Block Anti-Tangle, ale w wielkim skrócie chodzi o to, że tutaj nie zostają włosy ani sierść. Ten dodatkowy zbierak to po prostu zgarnia z wałka. Tutaj takiego rozwiązania nie mieliśmy. Tego oczywiście nie widać na pierwszy rzut oka, ale te modele bardzo często są wybierane przez osoby, które mają dużo zwierząt albo mają po prostu zwierzęta, które gubią dużo sierści. No i właśnie taka funkcja może naprawdę dużo zmienić, bo dzięki temu ten wałek trzeba będzie czyścić rzadziej. Inaczej niż w starszym modelu rozwiązano też kwestię pojemników na wodę, bo jeżeli chodzi o starszy model, no to jeden pojemnik był tutaj z tyłu i to był pojemnik na wodę czystą. Jeżeli chodzi o pojemnik na wodę brudną, no to on znajdował się o właśnie tutaj. I ten pojemnik na wodę brudną w Tineco S6 Extreme jest rozwiązany podobnie, bo też jest z przodu. Ale kiedy spojrzymy do tyłu, no to nie ma tutaj już tego pojemnika na wodę czystą. Gdzie on się znalazł? On się, kochani, znalazł tutaj. Bezpośrednio właśnie w tym miejscu nad wałkiem, więc tutaj do niego możemy sobie wygodnie dolewać wodę i to też jest powód tego, że teraz tym mopem możemy sprzątać w ten sposób. Poprzednim nie dało się, no bo właśnie tutaj wystawał ten oto pojemnik na wodę. Z tej budowy wynika też fakt, że cięższa jest ta baza, bo w niej po prostu mamy wodę. Ten mop jest lepiej dociążony z dołu, tutaj jest lżejszy, więc po prostu lepiej się nim manewruje. Dodatkowo w nowszym modelu mamy inny akumulator, więc mamy z jednej strony troszeczkę dłuższy czas pracy, bo w starym modelu to było 35 minut, tutaj mamy 40 minut, ale dodatkowo producent chwali się, że nowszy akumulator ma też znacznie większą żywotność, więc po prostu wystarczy na dłużej, nie będziemy musieli go wymienić tak szybko jak w tym modelu. A z innych funkcji warto wspomnieć o tym, że ten S6 Extreme po prostu ma większą moc ssania. Niestety nie mam odpowiednich danych w tabelce, żeby potwierdzić, jak większa jest to moc, ale to po prostu czuć. I tutaj musicie mi uwierzyć na słowo, ale ssanie w tym nowym modelu S6 Extreme wypada lepiej niż w zeszłorocznym S6 flashdry Pet. I tak naprawdę to były główne różnice, a poza tym to jest naprawdę bardzo dobry sprzęt. Chciałoby się powiedzieć, że ten sam co w zeszłym roku, ale różnicę już wymieniłem. Jest po prostu lepiej.
Ale tak ogólnie, sprząta bardzo dobrze na sucho, jak też na mokro. Jednocześnie sprząta podłogę na mokro, a później ją suszy. I powiem Wam, najlepszą chyba recenzją jest to, że ja tego oto mopa zostawiłem u swojej mamy w domu rodzinnym, która ma też mopa hizero. I ona z tego mopa hizero korzystała i ona nie była taka ani z niego super zadowolona, ani niezadowolona, ale kiedy jej zawiozłem właśnie tego Tineco S6 Extreme, ona go poużywała i mówi: Dawid, a ile to kosztuje? To pewnie bardzo drogie i w ogóle. A tego hizero to można sprzedać? I może tego byśmy wzięli? Ja mówię, dobra, ale o co chodzi? Toż ten hizero wszyscy chwalą i w ogóle. A ona, że no niby tak, ale ci wszyscy to chyba z tego Tineco, jak ona to mówi, nie korzystali, że zadowolona jak nie wiem co. Więc to była najlepsza rekomendacja, zwłaszcza że mamy tutaj też język angielski, nie da się niestety ustawić komend w języku polskim, ona nie zna języka angielskiego, a mimo to chciała z tego korzystać. Według niej ta wygoda, ta jakość mycia, to wszystko wypadało na tyle lepiej, że ona powiedziała, że ona już hizero nie chce używać i że ona chce właśnie takiego mopa od Tineco, więc tutaj to naprawdę byłem sam w szoku. Więc taka moja rekomendacja, że jeżeli szukacie naprawdę dobrego mopa wysokiej klasy, kosztującego od 2,5 do 3 tysięcy złotych, to ten Tineco S6 Extreme jest naprawdę fenomenalny, nie ma tutaj na co narzekać. Starszy model też jest ok, ale taka sugerowana cena w momencie, kiedy nagrywamy, no to tego jest 2799 zł nowszego S6 Extreme, a starszego S6 Flash Dry Pet 2499 zł. Więc gdybym miał do wyboru wziąć ten model czy ten, to przy tej różnicy w cenie wziąłbym jak najbardziej ten. Oczywiście sytuacja zupełnie się zmienia, jeżeli pojawią się jakieś promocje na ten starszy model. No i Tineco nie chciało mi zdradzić, jakie to konkretnie będą promocje, ale powiedzieli, jak wypuścisz ten film, to będzie naprawdę dobra oferta. Powiedzieć nie możemy, bo konkurencja podłapie czy coś, bo się wygadasz, bo długi język masz, ale będzie naprawdę dobra oferta. Więc wydaje mi się, że kiedy ten film już będzie opublikowany, to po prostu damy linki w opisie, gdzie będzie być może link do tej oferty, ale podejrzewam, że ten mop może kosztować nawet mniej niż 2000 zł i wtedy już można się zastanowić. Wtedy musicie przeanalizować te wszystkie zmiany, które Wam pokazałem, no i zadecydować, którego mopa chcecie. Gdybym miał Wam powiedzieć, jaka zmiana moim zdaniem jest największa, No to jednak to, no tutaj można na płasko, wszędzie można wjechać, a tutaj tej opcji nie ma. Reszta to są tylko dodatki, bardziej lub mniej przydatne. Ta zmiana czasu pracy, no to też nie jest jakaś ogromna, chociaż zauważalna, więc ja bym się głównie kierował tym, ile chcecie wydać na dane urządzenie oraz czy potrzebujecie nim sprzątać na płasko, czy też nie. No i tak naprawdę tyle. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego typu urządzeń, to zapraszam do naszego filmu sprzed pół roku, gdzie dokładnie właśnie omawiamy ten starszy model. Tak jak mówiłem, bardzo duże zainteresowanie, bardzo dużo wyświetleń. Widać, że ten sprzęt Wam się spodobał, ale to co mówiłem, to było dobre, ale przyszło lepsze. Więc gdybym z tych dwóch miał wybrać mopa, to zdecydowanie bym wybrał model Tineco Stretch S6 Extreme, aczkolwiek, tak jak mówiłem, wszystko zależy od ceny, więc sprawdzajcie, ile kosztuje jedno, ile kosztuje drugie, no i sami wybierajcie. I to już było wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia na kanale o domu. Poza tym widzimy się na kanale o technologii, słyszymy w podcaście o technologii, a także nawet widzimy w Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, bo mamy takie muzeum. A tymczasem do zobaczenia. Cześć.